B M W serii trzy o kodzie fabrycznym E dziewięćdziesiąt pochodzące z dwa tysiące siódmego roku. To model często widywany na naszych polskich drogach. Cenią go zarówno młodzi kierowcy, jak i ci, którzy doceniają jego klasyczną linię i sportowy charakter. Ten świetnie zachowany egzemplarz trafił do naszego warsztatu na montaż instalacji gazowej, mając jedynie sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów przebiegu. Pod maską znajduje się benzynowy sześciocylindrowy silnik o pojemności dwa i pół litra i mocy dwustu osiemnastu koni mechanicznych. Instalacja została zamontowana z najwyższą starannością, dzięki czemu jej podzespoły nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Gumowe przewody zostały osłonięte peszlem, a wtryskiwacze umieszczone pod plastikową osłoną silnika. Rodzaj zamontowanej instalacji to STAG sześć Q MAX Plus, której sercem jest sterownik wyposażony w komunikację O B D. Zastosowane wtryskiwacze to pojedyncze A C W zero trzy. W tym silniku zwiększają diametralnie komfort użytkowania oraz, co ważne, są bardzo wytrzymałe. Pojedyncze wtryskiwacze to również krótszy dolot gazu, przez co gaz aplikowany poprzez wtryskiwacz pokonuje możliwie najkrótszą drogę do kolektora. Reduktor to A C R zero jeden o zapasie mocy do dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Za filtrację gazu odpowiadają trzy filtry, w tym dwa odstojnikowe, które u nas klient otrzymuje w cenie montażu. W bagażniku znajdziemy zamontowany zbiornik cylindryczny o pojemności pięćdziesięciu litrów, co pozwoli na przejechanie ponad czterystu kilometrów na jednym tankowaniu. Wlew gazu umieszczony został pod klapką wlewu benzyny. Na życzenie klienta przycisk sterujący instalacji zamontowaliśmy na słupku obok dźwigni otwierania maski. Od teraz klienta tego B M W będzie cieszyć nie tylko przyjemność podróżowania, ale również jego niski koszt. SIMEX to firma, która profesjonalnym montażem instalacji gazowej zajmuje się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jej siedziba mieści się w Kolonii Poczesnej koło Częstochowy. Ten nowoczesny obiekt posiada między innymi poczekalnię dla klientów, w której to pijąc pyszną kawę, klient na bieżąco widzi przebieg wszystkich czynności serwisowych sprawowanych przy jego samochodzie. Profesjonalne doradztwo w doborze instalacji gazowej to klucz do zadowolenia klienta, które w firmie SIMEX stawiamy na pierwszym miejscu. Na nasze instalacje gazowe udzielamy do sześciu lat gwarancji. Jesteśmy pewni jakości swojego produktu i usług. Wszelkie ustalenia z klientem, rodzaj podzespołów oraz cenę klient otrzymuje na zleceniu serwisowym. SIMEX to przede wszystkim grupa wykwalifikowanych specjalistów, którzy niezmiennie od kilkunastu lat Dążą do perfekcji w montażu instalacji gazowych. Każdy samochód, który opuszcza nasz serwis, poddany jest szczegółowej regulacji na drodze oraz hamowni. Robimy to z najwyższą starannością, bo wiemy, że ten proces bezpośrednio przyczynia się do długiej i bezproblemowej eksploatacji naszych instalacji, a to przekłada się na zaufanie i zadowolenie naszych klientów. SIMEX. Już wiesz, komu możesz zaufać.